Chciałbym dzisiaj podzielić się takim krótkim słowem, takim innym niż zwykle. A właściwie to takim moim doświadczeniem, przeżyciem z przedostatnich kilku dni. I wiecie, takim doświadczeniem, tak jak mówię, które gdzieś miało miejsce i które daje mi też takie jakby świeże, nowe i świeże spojrzenie na niektóre rzeczy. Więc to nie będzie długie, ale wierzę, że to, wiecie, przede wszystkim będzie z serca i to jest takie świeże. Chciałbym, żebyśmy to wszyscy mogli też właśnie usłyszeć, więc to nagramy, wyślemy. Więc zacznę od tego, wiecie, chodzę do fryzjera, tak jak większość ludzi chodzi do fryzjera, ja też chodzę do fryzjera, <laughs> ale chodzę w takim miejscu bliżej mojego miejsca zamieszkania i jest to miejsce takie, że tak powiem, mało wymagające i jest to taki zwykły zakład fryzjerski, bardzo taki, wiecie, prosty, malutki. I ostatnio, kiedy przed wyjazdem właśnie do Kielc byłem umówiony do fryzjera, ale fryzjerka odmówiła, coś tam jej wypadło i odmówiła. I ja musiałem znaleźć sobie termin, znaczy gdzieś indziej fryzjera. I umówił mnie mój syn tam, gdzie on uczęszcza do takiego, wiecie, lepszego fryzjera, bardziej takiego, <laughs> do większego zakładu, bardziej takiego renomowanego, powiedzmy, nowoczesnego, na czasie, o, na czasie. I wiecie, kiedy on mnie tam umówił, ja tam byłem pierwszy raz, nie chodzę do takich zakładów fryzjerskich, to się nazywa barber, więc poszedłem tam, on umówił mnie online, to wszystko było dla mnie takie dosyć nowe, ponieważ ja normalnie dzwonię i się umawiam, lub umawiam się na konkretną wizytę, kiedy kończę, wiecie, tą, na której jestem. On jest innym pokoleniem niż ja, o tym też trzeba w ogóle rozmawiać, ponieważ ja mam trochę, i my w ogóle, wiecie, żyjemy w różnych pokoleniach i pewne rzeczy bardzo mocno się zmieniają. Jesteśmy nauczeni pewnych rzeczy, a te nowe rzeczy często dla nas są takie nowe i takie może trochę trudne. Nawet nie zawsze chcemy ich się uczyć, ponieważ jest to dla nas może niewygodne. W każdym razie znalazłem się u barbera. No i już tam, kiedy usiadłem na fotel, wiecie, zacząłem, że tych foteli w ogóle tam sporo było, to wszystko zrobione tak fajnie, cały ten zakład w taki sposób, wiecie, no na czasie, tak? Z duchem tego czasu.
I kiedy usiadłem, wiecie, zacząłem, że, znaczy przede wszystkim było tam bardzo dużo ludzi, ale było też bardzo dużo tych barberów, ale też klientów. I zwróciłem uwagę na to, że, znaczy nie dało się na to nie zwrócić uwagi, że ci ludzie, wiecie, często teraz trochę inaczej wyglądają, mają inny styl, mają inny, taki, wiecie, inny wizerunek swój niż taki, do jakiego my jesteśmy przyzwyczajeni w naszym pokoleniu. No i wiecie, w tej chwili ludzie w ogóle dla nas tak dziwacznie wyglądają, ponieważ mają, no trochę inaczej wyglądają bardzo często. Nie wszyscy, ale wielu z nich trochę inaczej wygląda i to się wiąże, wiecie, i z kolczykowaniem, i z kolorami, i fryzurami, i w ogóle z tym wszystkim dziwnym dla nas, z tymi wszystkimi dziwnymi dla nas rzeczami. Nie mówiąc już o tych wszystkich rzeczach w ogóle, które dzieją się teraz, wiecie, związane w ogóle z tożsamością człowieka i z tym całym wyglądem i też sposobem spojrzenia w obecnym czasie w ogóle na świat, na człowieka. I wiecie, ja czegoś takiego doświadczyłem, że tam było dużo dla mnie dziwnych ludzi. Kolorowych, wykolczykowanych, z większymi kolczykami niż ustawa przewiduje według mnie. Wiecie, z większymi dziurami w uszach i tak dalej. Wiecie, jak to wygląda teraz. I wiecie, kiedy ja usiadłem na tym fotelu, to miałem takie przekonanie, że człowiek, który zaczął tam przy mnie majstrować, że tak dziwnie się zachowywał. Ale był, wiecie, kontaktowy, rozmawiał ze mną i ja w pewnym momencie poczułem taki dyskomfort. Wiecie, to taki dyskomfort na tyle, że chciałbym wstać z tego fotela i powiedzieć, że mnie zostawił w spokoju i ja po prostu pójdę gdzie indziej. On nie był jakiś dla mnie niemiły absolutnie, ale miałem dziwne wrażenie takie. I wrażenie, które nie było dla mnie może, nie czułem się, delikatnie mówiąc, wygodnie. Ale wiecie, siedziałem na tym fotelu, on kręcił mną na tym fotelu, z każdej strony tam mierzył, w ogóle doświadczyłem takich rzeczy jak nigdy. Ale fajnie mnie obciął. <laughs> W każdym razie, wiecie, kręcił tym fotelem, <laughs> ja byłem na fotelu, więc kręciłem się razem z fotelem. Ale widziałem, że wielu tych ludzi, którzy tam pracują, mają taką inną stylówę, taką tą nowoczesną stylówę. Mówię, no tak jak mówiłem, wyglądają inaczej niż moja ustawa przewiduje, nasza ustawa bardzo często. I W pewnym momencie, wiecie, przyszło coś takiego, że jeśli ja, znając prawdę, znając Boże rzeczy, znając Jezusa, jeśli ja od takich ludzi chciałbym wyjść, uciec z tego towarzystwa, to oni nie dowiedzą się o Ewangelii. Oni nie poznają Jezusa. Ponieważ ja bym nie chciał być w takim towarzystwie. I wiecie, przyszła Boża łaska do takiego jakby innego spojrzenia już tam na miejscu, że ja poczułem jakby wolność do osób, które inaczej wyglądają. Wolność w takiej formie, nie, że chcę od nich uciec, ale że wolność i łaska do tego, aby pomiędzy nimi być. Ponieważ zdałem sobie sprawę, że ich jest tak dużo, że jeśli my od nich uciekniemy, no to właśnie, oni nie poznają Jezusa. I wiecie, przyszło coś takiego, jak zachowałby się Jezus w tym zakładzie i czytając Ewangelię, jak zachowywał się Jezus, będąc z ludźmi, którzy byli nazywani grzesznikami, którzy byli inni, którzy nie zachowywali się tak, jak prawo nakazywało. I wiecie, z jednej strony powinni zachowywać się tak, jak prawo nakazywało, a z drugiej strony, kiedy przyszedł Jezus, On wszedł pomiędzy tych ludzi, którzy nie zachowywali prawa i On był z nimi. Czyli Jemu wyrzucano to, że przesiadywał z kim? Z pijakami, z celnikami, z prostytutkami. A On przychodził do nich, przychodził do ich domów, tam gdzie oni byli, może do ich miejsc pracy, a może do jakichś domów, wiecie, gdzie były kobiety, które cudzołożyły. Ja nie wiem tego, nie czytam tego na kartach Ewangelii, ale czytam to, że Maria została uwolniona od 7 złych duchów i o tym, że to było związane z konkretnym grzechem. Więc On był w tych miejscach, aby przyjść z wolnością i On zarówno był prześladowany z powodu religijnych ludzi, którzy wyrzucali mu, że on nie powinien z nimi być. I pomyślałem sobie o tym, że gdyby Jezus tu był, to byłby tutaj z nimi. Nie po to, żeby z nimi razem grzeszyć, ale po to, aby oni w nim zobaczyli miłość Bożą. I wiecie, to trochę zmieniło, a nawet bardzo dużo, mój sposób myślenia co do pewnych tematów, ponieważ pomyślałem sobie, że to my mamy być, znaczy pomyślałem sobie, my wiemy o tym, że my mamy być jak Jezus.
Więc my nie mamy się odciąć od grzeszników, ale my mamy być wśród grzeszników. Dlatego, żeby oni, widząc w nas Jezusa, mogli zapragnąć tego, co my otrzymaliśmy w Chrystusie, czyli prawdy i miłości Bożej. I jeśli my nie będziemy chcieli wejść w takie miejsce, czy być pomiędzy ludźmi, którzy według nas żyją nie tak, jak żyć powinni, i przeważnie tak jest. Ale jeśli nas z nimi nie będzie, to oni nie poznają prawdy i nie poznają tym samym Jezusa, Jego Ewangelii, Bożej Ewangelii. I my nie możemy być pomiędzy ludźmi, którzy nie poznali Jezusa, w taki sposób, że my na dzień dobry im wyrzucimy ich grzechy, jak bardzo są grzeszni, że pójdą do piekła. Tylko my potrzebujemy z nimi być, aby oni poprzez przebywanie z nami właśnie mogli w nas zobaczyć Jezusa i zapragnąć Jezusa, który jest w nas. I to jest niesamowite, bo to zmienia w ogóle nasz sposób myślenia, naszą religijność i bardzo często takie, wiecie, wręcz, ja mogę to powiedzieć o sobie, takie wręcz, wiecie co? Takie faryzejskie spojrzenie. Ty grzeszniku, ja wiem, a ty nie wiesz. Ja się nie mylę, a ty się mylisz. Ponieważ na pewno tak to nie zadziała, ale zadziała to, że oni przez naturalną społeczność zobaczą we mnie Jezusa i zapragną wolności, którą ja dostałem w Jezusie, a której oni sobie na ten moment nie zdają sprawę, że oni tej wolności nie mają, ponieważ oni myślą, że są wolni, że oni są wyzwoleni w tym świecie. Ale oni tego nie będą wiedzieli, dopóki ktoś im tego nie pokaże, nie da im tego, będąc z nimi. Ponieważ to nie zadziała tak zero-jedynkowo i przeważnie tak nie działa. Nieraz może zadziałać, ale bardzo często tak to nie działa. I myślę sobie, że, wiecie, pomyślałem sobie potem, że to dotyczy w ogóle szerzej naszej działalności jako Kościoła Jezusa Chrystusa w odniesieniu do ewangelizacji, na której potrzebujemy zmierzyć się z duchem tego czasu. Czyli nie potrzebujemy dostosować się do ducha tego czasu, ponieważ tylko Ewangelia jest prawdą, ponieważ Ewangelia nigdy się nie zmieni, ponieważ Słowo Boże jest niezmienne i my nie możemy zmienić Słowa Bożego, ale my potrzebujemy mieć mądrość i być elastyczni i odebrać łaskę od Boga, aby ludzie, pomiędzy którymi jesteśmy, mogli doświadczyć również wolności i prawdy Ewangelii. Ewangelii, która jest niezmienna. Ale my potrzebujemy mieć umiejętność, jak im to przekazać. I myślę sobie, że wielu ludzi jest strasznie poranionych przez rodziców, ponieważ było zderzenie pokoleń i to zderzenie pokoleń będzie ciągle, ale w tym czasie, kiedy Polska była po wojnie, potem w głębokim komunizmie, a potem działy się te wszystkie, wiecie, ta cała restrukturyzacja tego kraju, było zderzenie pokoleń, które się przecierały, które się kształtowały i często my lub dzieci, inni ludzie byli jakby ofiarą właśnie przejścia tych pokoleń, były ofiarą tego, że nasi rodzice nie wiedzieli, jak mogą nam dać, nie potrafili tego zrobić. Bardzo często ludzie są ofiarami, słuchajcie, systemów religijnych i z tym się chyba najczęściej zderzamy, że ludzie mówią, że wierzą w Boga, ale nigdy nie poznali Boga. Więc my potrzebujemy mieć teraz mądrość, jak ludziom na ulicy ewangelizując ludzi, robiąc ewangelizację w naszym przekazie głośnym, ale też takim solo, jeden na jeden, jak potrzebujemy rozmawiać z ludźmi, aby dać im to, co dać powinniśmy, a właściwie kogo im dać powinniśmy. To dotyczy wszystkich spotkań Kościoła, czy ewangelizacyjnych, czy naszych tutaj na miejscu. To dotyczy tak naprawdę całego naszego życia 24/7. To dotyczy całego naszego życia, abyśmy żyjąc z Bogiem i w Bogu mieli naturalną miłość, naturalną zdolność, naturalną jakość duchową, abyśmy w tym czasie byli na tyle elastyczni, aby być dla wszystkich na tym świecie, gdzie tylko Pan nas posyła i gdzie nas stawia, abyśmy byli odpowiedzią samego Jezusa dla całego świata. Amen. I pomyślałem sobie, że my nie możemy się od tego odizolować. My nie możemy się od tego odizolować. My nie możemy od tego uciec. My od tego już nie uciekniemy, kochani, ponieważ to się dzieje. My już jesteśmy w tym. My jesteśmy w tym, co się dzieje w tej chwili na ziemi. My jesteśmy w tej rzeczywistości, my już w niej jesteśmy. A ona będzie się coraz bardziej zmieniała, ona będzie coraz bardziej się pogłębiała, ona będzie coraz bardziej inna i dziwna dla nas. Jeśli my będziemy chcieli się od tego odizolować, to nie będziemy odpowiedzią dla tego świata. My potrzebujemy w to wejść i w tym być i być głosem Jezusa właśnie w tym świecie, w tej innej rzeczywistości, która w ostatnich latach bardzo mocno się zmieniła, się zmienia i niestety będzie się zmieniać. Co dla nas jest niekomfortowe, ale co my możemy z Duchem Bożym w tej chwili współpracując z Duchem Świętym, zmieniać w sposobie naszego myślenia, chodząc cały czas w miłości Bożej i będąc odpowiedzią dla tego świata. Jeśli my nie zaczniemy na ten temat myśleć, modlić się, współpracować z Bogiem, przemieniać, wiecie, naszego umysłu i naszych serc, no, to temu światu, wszystkim tym osobom, które jeszcze Jezusa nie poznały lub myślą, że Go poznały, ale tak naprawdę nigdy nie poznały, to nikt inny im Go nie ogłosi. Oni najwyżej usłyszą, że źle wiedzą, albo że są nie tacy, albo że po prostu, wiecie, są nie tacy, jak być powinni. Ale jeśli nas w tym nie będzie, to oni się nigdy o tym nie dowiedzą, jak Jezus na nich patrzy, jakie Bóg ma do nich serce i co Bóg przygotował do życia każdego z nich. Tak jak Bóg przygotował rzeczy do życia każdego z nas. Ponieważ my żyliśmy w innej rzeczywistości, ale Bóg nas wyciągnął z rzeczy, w których my tkwiliśmy i które dla nas były trudne, ale z którymi, lub może które nam się podobały, ale bardzo się myliliśmy. Ale jednak Bóg miał kogo posłać, abyśmy usłyszeli prawdę, abyśmy mogli przejść z Duchem Świętym i z ludźmi, którzy już znali prawdę, przejść proces uświęcania, w którym de facto będziemy do końca życia. Ale my potrzebujemy do tego mądrości, elastyczności, aby się w tym poruszać, aby się w tym odnaleźć i aby to było, ta miłość do Boga i do człowieka, aby była mocniejsza od naszych, wiecie, doktryn, od naszych często wyuczonych jakichś takich przekonań. Dlatego mówię o elastyczności. Nie do tego, abyśmy rozwadniali Ewangelię, nie do tego, abyśmy zmieniali Słowo Boże. Absolutnie nie, nie, nie. Znacie mnie. Ale do tego, abyśmy mieli mądrość, jak używać w mądrości Bożej Ewangelii, aby pozyskiwać świat ludzi dla Chrystusa. Amen. To my mamy pociągać świat do Chrystusa. My mamy pociągnąć świat do Jezusa, a nie odwrotnie. To my mamy pociągnąć świat do Jezusa, a nie świat ma nas pociągnąć do świata. Dlatego potrzebujemy chodzić w relacji z Jezusem. Dlatego musimy poprzez relację z Jezusem być ugruntowani w Bożym życiu i żyć Bożym życiem, ponieważ żeby świat w tych głębokich zmianach wyciągać do Jezusa, my sami potrzebujemy być ugruntowani w Jezusie.
Ponieważ nie chodzi o to, żebyśmy teraz sobie, wiecie, zmienili w głowie pewne rzeczy po to, abyśmy teraz stali się kompromisyjni, a przez to letni, aby żyć w tym świecie i ze światem, ale my, będąc w relacji z Jezusem i będąc ugruntowani w Słowie Bożym i w miłości Jezusa, będziemy wyciągać świat z tego złego świata, z ciemności, do światłości, do Królestwa Jezusa. Dlatego potrzebujemy być ugruntowani poprzez relację z samym Jezusem. My jesteśmy w innym miejscu niż ci, którzy mają być przez naszą służbę przeniesieni do światła. I potrzebujemy o to dbać, to pielęgnować i o to zabiegać na pierwszym miejscu w tej chwili. Wierzę, że potrzebujemy zmianę sposobu myślenia, takiej naszej mentalności na pewne rzeczy, na ten czas, który jest przed nami, ale w którym de facto już teraz jesteśmy. I my wiemy, że my już jesteśmy zbawieni, że my przyjęliśmy łaskę zbawienia, że my przyjęliśmy dar łaski zbawienia, który poprzez naszą wiarę i naszą relację z Jezusem potrzebujemy w tym trwać i umacniać się w wierze. I mając tę głęboką świadomość, że jesteśmy zbawieni i trwając w relacji z Jezusem, potrzebujemy właśnie wiedzieć, że my jesteśmy wezwani przez samego Boga do tego, tak jak Jezus, że Jezus przyszedł po to, aby służyć ludziom. Wszędzie o tym czytamy w Słowie Bożym, że On przyszedł po to, aby służyć, a nie żeby Jemu służono. I kiedy On odszedł do chwały, powołał nas, abyśmy byli w tym miejscu, w którym był Jezus, że kiedy On odszedł do chwały, abyśmy my byli w miejscu, abyśmy byli w miejscu Jezusa. Abyśmy my byli Jego ustami, Jego głosem, abyśmy byli Jego rękami i nogami. Zanim, wiecie co się stanie? Zanim my również odejdziemy do chwały. Ponieważ On był powołany, aby służyć, a kiedy wypełnił swoje powołanie, odszedł do Ojca, odszedł do chwały i powiedział przed odejściem: ja was posyłam, bądźcie tacy jak ja, uczcie się ode mnie. Posyłam was jak owce pomiędzy wilki, jak baranki pomiędzy wilki. I daje nam dokładny przykład i nie będę tego wymieniał. Jest mnóstwo fragmentów w Ewangelii, w Słowie Bożym, w których Jezus mówi, jak mamy żyć i że powołuje nas do tego, abyśmy służyli, abyśmy sobie usługiwali, abyśmy byli Jego głosem, abyśmy byli Jego ciałem na ziemi.
A kiedy nasze dni tu ustaną na ziemi, wtedy pójdziemy do chwały. Dlatego tak często mówię o tym, że zbawienie jest z łaski, ale nagrody wiążą się z naszymi uczynkami. I to może tak twardo brzmieć, ale my potrzebujemy to głębiej zrozumieć, że jesteśmy powołani przez Boga, żeby służyć Jemu i innym, i również sobie wzajemnie. I kiedy wypełnimy swoje powołanie, to wiecie, co się stanie? To tak jak w przypadku Jezusa, odejdziemy do chwały i zostaniemy wynagrodzeni całymi potężnymi rzeczami, nagrodami, całym błogosławieństwem Królestwa Bożego, którego nie jesteśmy w stanie zobaczyć, usłyszeć i wyobrazić sobie w sercu. To Bóg przygotował dla tych, którzy Go kochają. Czyli ludzie, którzy Go kochają, będą tacy jak Jezus, będą służyć. Aby potem odejść do chwały, ponieważ znają serce Boga, znają serce Jezusa. Amen? Więc wierzę, że jest taki czas, że wszystko się zmienia i Kościół też potrzebuje przechodzić pewnego rodzaju restrukturyzację, tak? Reformację. Nie do zmiany i zmiękczania słowa, ale do tego, aby był odpowiedzią na obecne czasy z prawdą słowa. I o to potrzebujemy się, wierzę, teraz modlić, aby Duch Święty pomógł zmienić nam nasze nastawienie, naszą mentalność, nasze postrzeganie, aby dało nam do tego właśnie potrzebne namaszczenie, potrzebną wiarę, zrozumienie, zdolność i mądrość, wiecie skąd? Z samego nieba, nie naszą ludzką. Kiedy robimy ewangelizację, a wierzę, że wszyscy wierzący jesteśmy powołani do tego, aby głosić Ewangelię na różne sposoby, kiedy wszyscy głosimy Ewangelię swoim życiem, nie tylko publicznie, ale też jeden na jeden, też w miejscu, w którym Bóg nastawia, w naszych domach, rodzinach, w pracy, na urlopie, wszędzie, gdziekolwiek jesteśmy, to Bóg powiedział w pewnym momencie, Jezus powiedział do Piotra, byłeś rybakiem, tak, łowiłeś ryby, ale powołuję cię, będziesz rybakiem ludzi, będziesz łowił ludzi, będziesz pozyskiwał ludzi dla królestwa. Będziesz wpływał ludzi, łapał ludzi, aby znaleźli się w Królestwie Bożym. I wierzę, że te sieci, <laughs> że Bóg przygotował duże sieci i wierzę też, że te sieci nie mogą być, właściwie już nawet nie mówię, że wierzę, ale nawet rozumując logicznie na taki ludzki sposób, te sieci nie mogą być dziurawe. My potrzebujemy zrobić coś wspólnie z Bogiem, aby sieci były pełne, aby sieci nie miały dziur, aby ludzie, których pozyskamy dla Ewangelii, dla Chrystusa, nie wypływali z powrotem z sieci. Aby ludzie, którzy dowiedzą się prawdy Ewangelii, trwali w Jezusie, byli częścią Kościoła, byli częścią Królestwa Bożego. I wierzę, że to jest taki czas, jedna z rzeczy, które Bóg na ten czas będzie pokazywał, będzie nas uczył. To znaczy już pokazuje, ale będzie nas też uczył. Będziemy się o nie modlić i będziemy odbierać wspólnie od Boga, jak w tym wszystkim możemy się poruszać, jak w tym wszystkim możemy się zachowywać. Nie aby się izolować, odcinać, uciekać, ale aby w tym być i być w tym głosem Jezusa. Amen? Więc o to się modlę, Ojcze, abyś dał nam, całemu Kościołowi, taką zdolność, taką mądrość z nieba, taką elastyczność. I Panie, tak jak powiedziałeś, abyśmy byli czyści jak gołębie, ale też sprytni, a wręcz przebiegli jak węże. Abyśmy dla Żydów byli jak Żydzi, a dla pogan jak poganie, a dla innych może wyznań jak inne wyznania, a dla innych ludzi, którzy wyglądają inaczej niż my, abyśmy byli tymi właśnie, którzy doprowadzą ich do Chrystusa, którzy pokażą prawdę, aby pozyskać ich wszystkich dla Chrystusa, dla Ciebie, Boże. I w tym nam pomóż, Panie, tak abyśmy to dobrze właściwie rozeznawali, odbierali i abyśmy pozyskiwali świat dla Królestwa Bożego w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.